Clive Staples Lewis był brytyjskim pisarzem, filozofem i wykładowcą uniwersyteckim. Urodzony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Belfaście. Zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. C S Lewis często nawiązywał w swoich dziełach do mitów, legend i baśni. Stąd w jego utworach odnaleźć można fantastyczne istoty takie jak fauny, centaury i driady. W jego dziełach można dopatrzyć się także elementów chrześcijańskich. Aslan, lew symbolizuje Chrystusa. Jego bliskim przyjacielem był John Ronald Reuel Tolkien, autor Hobbita, czyli Tam i z powrotem oraz trylogii Władca Pierścieni. Lewis najbardziej znany jest jako autor cyklu Opowieści z Narnii, jednej z najpopularniejszych serii literatury fantasy dla dzieci. Składa się ona z siedmiu tomów. Lew, Czarownica i Stara Szafa opublikowana została w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Powieść opowiada historię czwórki zwyczajnych dzieci: Piotra, Edmunda, Zuzanny i Łucji Pevensie. W domu profesora Kirka odkrywają szafę, która prowadzi do magicznego świata Narnii. Rodzeństwo Pevensie pomaga Aslanowi uratować Edmunda z rąk złej białej czarownicy, która rządzi Cair Paravelem i Samotnymi Wyspami od stu lat bezustannej zimy. Kolejną powieścią w cyklu jest Książę Kaspian. Opublikowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku opowiada historię drugiej wyprawy dzieci Pevensie do Narnii. Zostają przywołane siłą rogu Zuzanny użytego przez Kaspiana, kiedy był w potrzebie. Książę ucieka do lasu przed swoim wujem Mirazem, który chciał dla siebie tron. Raz jeszcze rodzeństwo wyrusza, aby ocalić Narnię. Wspierane najpierw przez innych Narnijczyków, a ostatecznie przez samego Aslana, udaje im się zwrócić tron jego prawowitemu władcy. Następną pozycją jest opublikowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Podróż wędrowca do świtu. Pewien obraz wciąga Łucję i Edmunda Pevensie wraz z ich kuzynem Eustachym do Narnii. Kiedy już tam są, dołączają do wyprawy Kaspiana, mającej na celu odszukanie siedmiu lordów wygnanych w czasach, kiedy Miraz objął tron. Ta niebezpieczna podróż w kierunku znajdującego się na początku świata kraju Aslana staje się dla nich szansą stanięcia twarzą w twarz z wieloma cudami i niebezpieczeństwami, jakie oferuje Narnia. Czwartą powieścią w cyklu jest opublikowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku Srebrne Krzesło, będące pierwszą narnijską książką bez rodzeństwa Pevensie.
Zamiast nich Aslan przywołuje do Narnii Eustachego razem z jego koleżanką z klasy Julią. Na miejscu dostają cztery znaki mające pomóc im w odnalezieniu księcia Riliana, syna Kaspiana, porwanego dziesięć lat wcześniej. Eustachy i Julia z pomocą Błotosmętka stawiają czoła olbrzymiemu niebezpieczeństwu, zanim udaje im się odnaleźć Riliana. Piątą częścią jest opublikowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Koń i jego chłopiec. Książka opowiada historię mówiącego konia Bri oraz młodego chłopca o imieniu Shasta, którzy są niewolnikami w Calormenie. Spotykają się przypadkiem i razem planują odzyskać wolność, uciekając do Narnii. W trakcie podróży odkrywają planowany przez Kalormeńczyków napad na Archenlandię i decydują się dotrzeć tam pierwsi, aby ostrzec króla. Po bitwie z Kalormeńczykami Shasta dowiaduje się, że jest następcą tronu Archenlandii, który został porwany za młodu. Przedostatnią częścią serii jest opublikowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym Siostrzeniec Czarodzieja. Książka przenosi czytelnika w czasy początków Narnii, gdzie dowiaduje się on, jak Aslan stworzył tę krainę oraz w jaki sposób dostało się do niej zło. Diogry Kirke i jego przyjaciółka Polly Plummer przypadkiem przenoszą się do innych światów, eksperymentując z magicznymi pierścieniami stworzonymi przez wujka Diogrego. Tam spotykają przyszłą białą czarownicę i są świadkami stworzenia świata Aslana. Przeżyta przez Diogrego i Polly przygoda pozwala odpowiedzieć na wiele istotnych pytań dotyczących tej magicznej krainy. Ostatnią książką cyklu jest opublikowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym Ostatnia Bitwa, będąca kroniką wydarzeń ukazujących koniec Narnii. Julia i Eustachy powracają, aby uratować bajkową krainę od Krętacza, małpy, która przekonując osła Łamigłówka do odgrywania roli Aslana, doprowadza do ostatecznej rozgrywki pomiędzy Kalormenami i królem Tirianem. Gdybyśmy chcieli czytać tę serię w kolejności chronologicznej, układ książek jest następujący. Siostrzeniec Czarodzieja opowiada o stworzeniu Narnii i pierwszym wejściu do niej. Lew, Czarownica i Stara Szafa. Rodzeństwo Pevensie trafia do Narnii i pomaga Aslanowi pokonać Białą Czarownicę. Koń i jego chłopiec. Historia rozgrywająca się w czasie panowania rodzeństwa Pevensie w Narnii. Książę Kaspian. Powrót dzieci do Narnii, aby pomóc młodemu księciu odzyskać tron. Podróż wędrowca do świtu. Wyprawa Kaspiana na wschód oceanu w poszukiwaniu zaginionych lordów. Srebrne krzesło. Przygody Eustachego i Julii w poszukiwaniu zaginionego księcia Riliana. Ostatnia bitwa. Opowieść o końcu Narnii i przejściu jej mieszkańców do wiecznego świata Aslana. Opowieści z Narnii przetłumaczono na ponad czterdzieści języków. Książki sprzedały się w ponad stumilionowym nakładzie. W wielu krajach, tak jak w Polsce, są szkolną lekturą.